Halo, cześć i czołem, witajcie w poniedziałek, e, poranek, porankowy poniedziałeczek i na blacie mam e, tutaj em, laptopa, m, tego Asusa X pięćdziesiąt trzy S, którego tutaj klient chce modernizować, tylko najpierw chciał się upewnić, czy to mm, w miarę będzie mm, funkcjonowało. Ja sobie tutaj jego dysk magnetyczny, który ma siedemset pięćdziesiąt gigabajtów W D Scorpio Blue magnetyczny wyciągnąłem, założyłem swój testowy mm, S S D i dołożyłem dwa gigabajty pamięci, to jest w sumie sześć. Mam tu jeszcze kostkę cztery gigabajty, więc moglibyśmy przełożyć i zobaczyć, ale na dziesiątce widzę sobie tak w miarę radzi, mm, w miarę sobie tutaj radzi przyzwoicie bym powiedział, więc klientowi przekażę taką informację, aczkolwiek no troszeczkę ten laptop gdzieś tu po matrycy pomaziane czerwonym długopisem, kurczę, nie wiem, no przecież to nie jest kartka papieru.